Cześć, reprezentujemy firmę SilesiaSolar. Dzisiaj chciałem zaprosić Was w ten piękny, słoneczny dzień do mojego garażu, który pełni rolę labu. W tym labie testujemy rozwiązania, które później Wam oferujemy. W tym labie znajduje się bardzo zaawansowany falownik hybrydowy marki Deye z magazynem energii. Dzisiaj opowiemy Wam o tym, dlaczego wybraliśmy to rozwiązanie do testów, jakie ono daje korzyści Wam i dlaczego warto właśnie w taki system się zaopatrzyć. Chodźcie do środka. Instalacja, którą wybudowałem, jest instalacją dość nietypową, ponieważ nie można takiej kupić w normalnych kanałach sprzedaży gotowych produktów. Jest to instalacja składana, ale poskładaliśmy ją dlatego, żeby zaprezentować Wam, jakie możliwości daje magazyn energii, a przy okazji zrobiliśmy sobie poletko doświadczalne, ponieważ magazyn energii jest to nowa technologia w Polsce. Na pewno będziemy dużo takich instalacji wykonywać, ponieważ wszystkie instalacje fotowoltaiczne, które będą dotowane od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, będą musiały w swoim zestawie zawierać magazyn energii. Z tego co wiemy, to inne instalacje bez magazynu energii nie uzyskają dofinansowania, więc zakładam, że technologia się będzie bardzo mocno rozwijać. Również bardzo istotna jest z punktu widzenia stabilizacji pracy sieci, ponieważ sieć Taurona, jak wiemy, czy innych dostawców energii nie jest w stanie przyjąć energii wyprodukowanej z fotowoltaiki, przez co mamy zbyt wysokie napięcie w sieci i wyłączanie się falowników. Dzięki właśnie takiemu zestawowi możemy zapobiec temu zjawisku w całości lub w części, w zależności od tego, jak silny mamy generator fotowoltaiczny, jak duże wahania napięcia są i jak duża pojemność jest baterii. Falownik Deye jest to nowa konstrukcja na nowym rynku. Pojawiła się w zeszłym roku, była jeszcze bardzo droga. Falownik, który oglądamy, jest to falownik hybrydowy o mocy dwudziestu kilowatów, który pracuje z bateriami wysokonapięciowymi. Jest to zestaw, który jest na, na wyrost dla normalnego domu, tak? Natomiast w moim domu ja postawiłem bardzo dawno temu na ekologię, bo już siedemnaście lat temu budując dom zainstalowałem pompę ciepła, która działa do dzisiaj. Poruszam się już dwoma samochodami elektrycznymi. Jeden to jest typowy elektryk, od czterech lat go eksploatuję, drugi to jest dwuletnia hybryda. Natomiast większość kilometrów i tak przejeżdżam, wykorzystując energię elektryczną, więc zapotrzebowanie na prąd jest duże. Nie ma w domu gazu, gotowanie, całe bytowanie opiera się o energię tylko z prądu. Więc stwierdziłem, że mój dom to jest tak trochę jak firma. Mam duże zapotrzebowanie, dlatego postanowiłem zainwestować w system, który pozwoli mi te potrzeby w stu procentach pokryć i nie być narażony na dodatkowe opłaty dla O S D. Falownik ma moc dwudziestu kilowatów. Falownik ma baterie podłączone o pojemności dwudziestu kilowatogodzin. One się składają z czterech modułów bateryjnych, bodajże pięć dwanaście kilowatogodzin każdy oraz modułu sterującego, tak zwanego B M S A. Co ciekawe jest w tej instalacji. Mam dwie instalacje.
Pierwszą instalację fotowoltaiczną wybudowałem pięć lat temu. Ona była o mocy dziesięć kilowatów, czy jest o mocy dziesięć kilowatów i ona była przeznaczona właśnie do, dla domu ogrzewanego pompą ciepła. Ale od tego czasu, tak jak wspominałem przed chwileczką, moje zapotrzebowanie wzrosło o dwa samochody elektryczne, więc dlatego postanowiłem dołożyć paneli fotowoltaicznych jeszcze po to, żeby wyprodukować energię, którą będę mógł zmagazynować w magazynie energii. Jeżeli chodzi o system, ten falownik jest ciekawy. Dlaczego? Dlatego, że on sam w sobie jest na tyle zaawansowanym rozwiązaniem, że ma możliwość podłączenia drugiej instalacji fotowoltaicznej i przechwytywania energii wyprodukowanej przez nią oraz magazynowania jej w swoim magazynie energii. Ma możliwość podłączenia turbiny wiatrowej, ma możliwość podłączenia agregatu prądotwórczego i ma możliwość zasilania z wyjścia backupowego całego budynku, całego domu. Jesteśmy po testach tego rozwiązania. To rozwiązanie pozwoliło nam na płynną pracę wszystkich urządzeń domu, łącznie z ładowaniem samochodu tylko na łączu backupowym, więc mogę zupełnie się odciąć od sieci O S D i jeżeli tylko będzie świecić słońce, to jestem w ciągu dnia wyprodukować tyle energii i zmagazynować, że w zasadzie myślę, że od marca do października spokojnie mógłbym nie korzystać z sieci O S D. A jak to wszystko działa, postaramy się opowiedzieć yy, wspólnie z moimi kolegami z zespołu SilesiaSolar.
Mamy tutaj całkiem fajny zestaw, falownik Deye wysokonapięciowy, dwadzieścia kilowatów i jest on spięty z magazynem energii, który składa się z czterech modułów po pięćdziesiąt jeden przecinek dwa wolta każdy. Jest on zarządzany przez jednostkę sterującą, która jest połączona bezpośrednio z falownikiem. Zasilanie mamy poprowadzone do puszki, gdzie jest redukcja na kable, które akceptuje falownik. Mogą się wydawać dość cienkie, aczkolwiek nie jest to bez powodu. Falownik sobie automatycznie dobiera maksymalny prąd, który jest skonfigurowany de facto pod te kable. I dzięki wysokiej pojemności pojedynczego modułu i napięciu powyżej dwustu woltów jesteśmy w stanie z niego wykrzesać naprawdę sporo. Warto też wspomnieć, że instalacja jest dość nietypowa. Nie kupimy tego go-, zestawu gotowego w sklepie. Jest to projekt autorski. Mamy tutaj konstrukcję przewidzianą pod falownik, gdyż płyta jest warstwowa, co nie pozwalało na montaż bezpośrednio na niej z powodu ciężaru falownika. W magazynie mamy konstrukcję dedykowaną. Instalacja została specjalnie skrojona pod klienta. Mamy tutaj doprowadzone niezależnie zasilanie z sieci, które jest doprowadzone do falownika. Z falownika mamy odpływ zasilania awaryjnego do domu, którego też są zasilane ładowarki samochodowe, jak i również cały dom. W tym zestawie mamy możliwość różnych trybów pracy. Możemy pracować on-grid, możemy pracować całkowicie off-grid, Możemy też częściowo on-grid, częściowo off-grid. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od naszej woli i fantazji.
Falownik jest bardzo zaawansowaną konstrukcją, umożliwia podłączenie domu na złączu bateryjnym. Czym wyróżnia się falownik Deye na tle innych falowników hybrydowych, które mieliśmy już okazję testować i instalować u naszych klientów? Jakie on dodatkowe daje możliwości?
Oprócz standardowych funkcji zasilania awaryjnego, falownik Deye posiada jedną ważną, istotną zaletę. Jest to możliwość bardzo nierównomiernego obciążenia faz, to znaczy na jednej fazie możemy zużywać bardzo dużo energii, na drugich niekoniecznie. Podczas takiej sytuacji, gdy na jednej fazie zużywamy wiele energii, dochodzi do wzrostu napięcia na pozostałych fazach i występują również różnice w przesunięciu kąta, co owocuje na przykład migotaniem świateł, niepoprawną pracą urządzeń w domu lub też innymi problemami. Sytuacja ta tutaj, jak wcześniej wspomniałem, nie występuje. Falownik można bardzo mocno obciążyć na jednej fazie, bardzo dobrze sobie z tym radzi. No i też dlatego zdecydowaliśmy się na ten model.
Znajdujemy się w rozdzielni w domu. W tym miejscu doprowadziliśmy wszystkie przewody z nowej fotowoltaiki, ze starej fotowoltaiki, z falownika Zeversolar, z falownika Deye, z magazynu energii i tutaj sterujemy. Tu mamy możliwość przełączenia się na zasilanie bateryjne. Robi się to taką prostą czynnością i już mamy zmienione źródło zasilania. Przełączniki A T są trzy, dlatego że mamy opcję przełączenia zasilania domu na baterię, na sieć O S D. Mamy możliwość przełączenia generatora fotowoltaicznego na sieć zewnętrzną, na falownik Deye. Mamy możliwość przełączenia ładowarki samochodowej na falownik Deye, na sieć zewnętrzną. Dzięki temu umożliwia nam to korzystanie z energii praktycznie w każdych warunkach. Ostatnia sobota była w okolicy bez prądu, ja przez cały dzień miałem energię w swoim domu.
Na wypadek sytuacji awaryjnej instalacja musi być bardzo dobrze zabezpieczona, dlatego mamy też wyłączniki P P O S. Tutaj mamy wyzwalacze, zarówno od strony zasilania awaryjnego, jak i od strony operatora sieci elektroenergetycznej. Mamy również przemienniki faz. Jest to spięte z wyłącznikami, które znajdują się z przodu domu. Zbicie wyłącznika automatycznie rozłącza oba obwody, pozwalając straży pożarnej na skuteczne działanie.